Hej, hej, wracam do Was po dłuższej przerwie. Dzisiaj miałam dwa zadania do wykonania, ale słuchajcie, ja mam pytanie, gdzie jest ostatni tydzień? Gdzie jest ostatni tydzień? Końcówka remontu, wyjazd do mojej rodziny, chrzciny mojego syna. No po prostu ja się pytam, gdzie jest ostatni tydzień? Czas wrócić do normalności, więc do moich zadań. Pierwszym moim zadaniem było zmienić prześcieradło u Antoniego oraz u nas pościel i prześcieradło, bo przy tych remontach wiadomo, wszystko się kurzy, więc trzeba to zrobić częściej. A moim drugim zadaniem było posprzątanie lodówki i zamrażarki. Ona była teraz w weekend odmrażana, ale przez to, że wróciliśmy i szybko tylko włączyliśmy zamrażarkę i lodówkę do prądu, to po prostu nie zdążyłam tego umyć i stwierdziłam, że muszę ją wyszorować łącznie z uszczelkami, w których się dosłownie mówiąc wszystko w tym remoncie zbierało, bo lodówka na czas remontu nie była wyniesiona. Zresztą ona nie była odmrażana od półtora roku, prawie 15 miesięcy. 15 miesięcy nie była odmrażana, więc najwyższy czas było ją wyszorować, ogarnąć to, co trzeba było ogarnąć w lodówce, więc to były moje dwa zadania na dzisiaj. A dajcie znać, jakie wy zadania mieliście na dzisiaj i czy je wykonaliście, czy jeszcze nie. Do zobaczenia, mam nadzieję, jutro. Dajcie znać, czy chcecie mini vlogi, bo ja dzisiaj robiłam tyle rzeczy, że szczerze mówiąc mogłam nagrać mini vloga.